Witaj w Kalyanii Yoga and Qigong. Pomyślałam sobie, że warto, żebyś ze mną doświadczyła e, siły i e, jakości, jaka powstaje przy intonowaniu tybetańskiego dźwięku uzdrawiającego. Opowiadałam o nim, o nich w poprzednich nagraniach, ale czuję, że dopóki sama tego nie doświadczysz, to nie będziesz wiedziała dokładnie, o co chodzi w tej praktyce. Zapraszam Ciebie w tym wideo do wykonania dźwięku LU, który jest dedykowany piersiom. Wibracja tego dźwięku powoduje doenergetyzowanie piersi, ale również bardzo ważnego centrum naszej emocjonalności, centrum naszych uczuć, naszego uczuciowego serca, czyli środek mostka. Dokładnie jest to Conception Vessel siedemnaście, C V siedemnaście, tak można znaleźć ten punkt. Jest to jeden z ważniejszych miejsc, jedno z ważniejszych miejsc, gdzie koncentrując uwagę, koncentrując energię, możesz poczuć, jak wracasz do domu i wzmacniasz siebie i również pozwalasz sobie na otwarte serce, czyste uczucia do siebie i do innych. Oczywiście wzmacnia to też serce i daje tobie siłę wewnętrzną, ponieważ kobiety, które są zharmonizowane właśnie w tym centrum, są najsilniejsze. Ale przechodząc też do dźwięku LU, jest to wibracja, która krąży wokół piersi, jak fontanna, która energetyzuje również sutki, czyli między innymi również żołądek i śledzione, ponieważ meridian śledziony i żołądka przechodzi przez sutki. Wykonamy ten dźwięk na stojąco. Możesz go robić siedząc przy zachowaniu prostego kręgosłupa, nie opierając się o tył krzesła. Dobrze. Stań ze stopami na szerokość bioder. Na początek rozluźnimy nadgarstki, strzepiemy taki napięcie, które może być w ciele, czy to po nocy, czy to po pracy, czy po dłuższym siedzeniu. W tym momencie Twoje stopy stoją na ziemi, ale też e, pozwalasz, jeśli to możliwe, bez bólu kolan, e, aby pięty lekko unosiły się do góry. Teraz ręce w tył, za plecy. Mhm. Rozluźniasz wszystkie stawy. W przód, przed siebie, nad głowę, na boki i w dół.
Postaw teraz stabilnie stopy na ziemi, jeśli unosiłaś pięty. I poczekaj, żeby ciało zatrzymało się samo. Ok? Teraz ruch z brzucha na boki, który poruszy całe ciało, luźne stawy, na tyle, na ile jest to dla Ciebie możliwe. Porusza też biodra, ramiona, otrząsasz całe ciało na boki. To też pozwala rozluźnić stawy, upuścić trochę napięć z ciała. Ok, od góry do dołu, strzepywanie. Dobrze, zaczynamy praktykę dźwięku. Stopy na szerokość bioder. Jeśli siedzisz, również ustaw je na szerokość bioder, tak aby kostki były pod kolanami. Płasko, stopy stoją na ziemi. Palce skierowane bardziej do środka, tak żeby nie były zbyt daleko na zewnątrz. Rozluźnij kła, to znaczy wyobraź sobie, że siadasz na wysokim stołku, tak żeby kość ogonowa była spuszczona luźno w dół, ramiona do góry i na zewnątrz, w dół. Zrób przestrzeń pod pachami, łokcie na zewnątrz, luźne nadgarstki, złap kulę światła w dłoniach. Czasem taki wdech i wydech też przydaje się, żeby upuścić jakieś napięcia, jeszcze bardziej rozluźnić ciało, co jest bardzo potrzebne do wykonywania dźwięków. Wtedy lepiej rozchodzi się wibracja po ciele. I unosząc ręce do góry, poczuj, jak podnosisz yin chi ziemi. Napełniasz nią, nią swoje ciało. Wdech, ramiona, łokcie, nadgarstki, palce, kciuki na zewnątrz. Otwierasz dłonie w stronę nieba i z wydechem spuszczasz dłonie w dół, ściągając niebo, ściągając yang chi w stronę ziemi. Palce kierujesz lekko w stronę ziemi. Wdech, zagarniaj nad głowę i zamykaj harmonię, równowagę yin-yang nad głową, tworząc przestrzeń w dłoniach, palce połączone razem, z wydechem w dół przez centrum ciała. Zostajesz na mostku, otwierasz dłonie, układasz czubki palców na mostku i układasz w taki sposób dłonie, aby logą, czyli środek dłoni, znajdował się na sutkach jednej i drugiej piersi. I lekko otwierasz klatkę piersiową, cały czas kła, e, ruchem otwierania rąk, odsuwania rąk. To jest bardzo delikatny ruch. Łokcie w dół, pachy w dół i zaczynamy dźwięk lu.
Przy dźwięku LU, przy każdym dźwięku robisz spokojny wdech i intonujesz go tak długo, na ile z, z łatwością starcza ci powietrza. Nie rób tego na wysiłu, na wysiłku, na siłowaniu się ze sobą, tak żeby to był naturalny, spokojny dźwięk z uczuciem, że bardziej intonujesz do wnętrza siebie niż na zewnątrz, żeby każdy usłyszał twój dźwięk, tak? Ale też nie, nie duś głosu, żeby był cichy. Po prostu obserwuj, co się będzie działo w twoim ciele, kiedy robisz dźwięk LU. Zrobimy go siedem razy. Jest to taka liczba, która jest w Tybecie uznana za leczącą, za liczbę duchową, liczbę rozwoju. I właśnie każdy dźwięk powtarzamy siedem razy. Zaczynamy LU. Wdech. Lu. Jeśli załamie się tobie głos lub nie brzmi to fantastycznie, w ogóle tego nie oceniaj. Nie przejmuj się tym, co słychać, raczej odczuwaj, co się dzieje w środku, tak? Wdech. Lu. Zobacz, co się dzieje w przestrzeni między dłońmi a piersiami. Może jest jakieś specyficzne odczucie w twoim ciele. Wdech. Lu. Czwarty raz. Wdech. Lu. Piąty. Lu. Szósty raz. Lu.
Siódmy. Lu. Zostań na chwilę z dźwiękiem. Weź wdech, pozwól, żeby wibracje przechodziły przez Twoje ciało, przez tkanki piersi, rozwibrowały komórki. I spokojnie, powoli ręce w przód, wydech w dół. Ułóż dłonie wnętrzem do siebie i na zakończenie wdech. Otwórz się na chi ziemi, unosząc je do góry, kciuki na zewnątrz. Ściągnij chi nieba w dół, w stronę Matki Ziemi. Wdech, zamknij obie energie nad głową i tym razem zrobimy prysznic chi, czyli dłonie skierowane do głowy, do czubka głowy i z wydechem poczuj, jak spływają w dół, spłukując wszystkie stagnacje w stronę ziemi. Okej, rozluźnij. Tak wyglądają dźwięki. Ja dzisiaj w jakiś dziwny sposób wybrałam dosyć niski ton. <laughs> Zazwyczaj moje lu jest trochę wyższe, ale jeśli zaczniesz robić praktykę, to będziesz sobie mogła popróbować, jak to jest z moim głosem, kiedy jest o ton wyższy, o ton niższy, jak się czuje moje ciało z tym, jak się czuje moje gardło, czy są blokady na moim gardle. Potem możesz sprawdzić, jak brzmi Twój głos, możesz teraz coś do siebie powiedzieć i na pewno będzie miał, będziesz słyszała swój głos inaczej. I też jest tak, że właśnie podczas praktyki, jeśli poczujesz, że ton jest za niski, to staraj się mimo wszystko kontynuować, bo ważne jest, żeby właśnie w tej serii siedmiu dźwięków, siedmiu powtórzeń był ten sam ton dźwięku. Tak? To znaczy spróbuj nie zmieniać, pomimo tego, że może później okazać się, że jednak mi nie pasuje do końca, zachowaj tę jednolitość. Może być głośniejszy, ale w tym samym, tej samej tonacji.
W takim razie, jeśli spodobała się Tobie ta praktyka i masz jeszcze więcej pytań, możesz napisać do mnie na info at kalyani yoga qigong kropka com. Możesz zajrzeć na stronę w w w kropka kalyani yoga qigong kropka com. Link również będzie podany w opisie. Tam znajdziesz opis całego kursu online, dźwięków, których będziemy się uczyć, będziesz się uczyć, również ruchu, który będzie, również masaży, które będą podczas całego kursu. I co dobrego możesz dla swojego ciała i dla siebie dzięki temu zrobić. Pozdrawiam Ciebie bardzo ciepło. Dziękuję Tobie za wspólną praktykę i do zobaczenia następnym razem.